Ostatnie miesiące wyglądają bardzo źle. Dochody są mniejsze od planowanych o około 370 milionów złotych. Na przykład jeżeli chodzi o podatek CIT, zaplanowaliśmy na czerwiec bardzo skromne dochody na poziomie 20 tylko milionów, a zrealizowaliśmy 12, czyli jest minus 8 w stosunku do planu. Generalnie w tej chwili zarówno janosikowe, jak i wydatki bieżące już finansujemy z kredytów w rachunku bieżącym. Sytuacja jest bardzo trudna. Zarząd województwa podjął decyzję o kolejnych oszczędnościach o 10% w wydatkach bieżących. Kolejne ograniczenie i maksymalną racjonalizację inwestycyjnych nakładów. Natomiast i tak zabraknie nam bez wątpienia na około 4 miesiące na wpłaty janosikowego, czyli około 200 milionów złotych. Poszukujemy takich środków. Zwrócę się do ministra finansów z możliwością, z prośbą o to, aby nam w jakiś sposób minister pomógł poprzez zaniechanie poboru tej wpłaty. Bardzo racjonalnie już je planowaliśmy, wiedząc, że sytuacja będzie trudna. Teraz staramy się dokonać takich remanentów polegających na tym, że wszędzie tam, gdzie przetargi wykazały mniejsze finansowanie, to te nadwyżki nie przekazujemy na nowe inwestycje, tylko zwracamy je do naszego własnego budżetu. No i nie otwieramy nowych tytułów inwestycyjnych. Te, które są realizowane, zwłaszcza z dopłatą unijną, będą kontynuowane. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby zamrozić inwestycje, płacić kary umowne, więc wszystkie umowy, które są podpisane i wszystkie inwestycje, które są rozpoczęte, będą kontynuowane. Zarówno my, jak i inne samorządy mogą mieć problemy z generowaniem udziału własnego przy projektach realizowanych przez nich, tak? Zwracamy na to uwagę, szczególnie w dyskusji i uważamy, że bezwzględnie trzeba zmienić prawo dotyczące tego podatku wyrównawczego, jakim jest janosikowe. Dzisiaj do obecnej sytuacji ekonomicznej, gospodarczej, dochodowej te przepisy z roku 2003 zupełnie nie pasują.